Dzień dobry, dziesiąty październik. Za mną dwie tury nieudanego rozkrajania arbuzów. Ta jest trzecia tura, że tak się wyrażę. Tu są trzej delikwenci o bardzo podobnej skórze. Ten nazywa się Crimson White. trzynastego lipca zawiązał się owoc, a zerwany został dziesiątego września. On nie ro-, nie rósł. Stanowisko słoneczne. Ma pasy. Jest jasny. Kiedyś kupiłam nasiona dwa lata temu, ale wyrósł inny na zewnątrz i zastanawiałam się, że może ta nazwa Crimson White znaczy, że powinien być jasny w środku, jakiś biały, ale też nie był taki. Tu kolejny. Też ma lekkie pasy, leciutkie. Jest to Desert King. Taki wyrósł mi dwa lata temu w ogródku. Są filmy, zapraszam. Ma grubą skórę, kremowy, jasny miąższ. Zerknijcie Państwo. I trzeci podobny. Swietłaczok. Pierwszy raz mam go. Też skórka różni się. W obu przypa-, w trzech przypadkach tych nasiona w nieoryginalnym opakowaniu. Zabieramy delikwentów. Chodź tu, bratku. A gdzie ja trzeciego zmieszczę? One nie brzmią pięknie, te arbuzy. Ten najładniej. Ho, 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 ho. Ucieka. Już jest komplet tu. Uff. A reszta niech czeka. Tu mijamy gromadkę niezjadliwych egzemplarzy. No, bardzo liczę, że te będą zupełnie inne. O, tu przygotowałam dla nich stanowisko. Przy kwiatuchach. Ostatni kolor tego roku.
Refraktometr, by zmierzyć, czy dokładnie waży. Mniej więcej dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu siedmiu deka. I tak się mieści w tym przedziale. Najpierw ten, na którego najbardziej liczę. dziesiąty wrzesień zebrany, stanowisko słoneczne. Crimson White. Tylko stać nie chcę. Jest dwa kilogramy. Czekaj na swą kolejkę. To był ten. O, i tu smugi, pasy zgadzają się cieniutkie. A że tu jest biały, to taka grafika też przecież farba, tusz znaczy się tam, gdzie drukują zdjęcia. Teraz, ojejku, czyżby ponad pięć kilo, ale raczej nie. Teraz numer dziewięćdziesiąt osiem, Swietłaczok waży trzy kilo czterdzieści pięć deko. Stanowisko słoneczne. Mamy dziesiąty października, zobaczcie kiedy zerwane, dwudziesty szósty sierpień. Nowe stanowisko. Na bok. I to był ten. I ostatni Desert King. O ludzie. Chyba cięższy będzie. Tak, trzy kilo osiemdziesiąt dziewięć deko. Uff. Jak widzę i Państwo też teraz, jak oglądacie te moje filmy, to jest całkiem sporo odmian podobnych do siebie, ale jednakże różnie wyglądających. Chwilkę poobserwujcie Państwo te ewentualne różnice. O, ja ogólnie zależy mi jak najbardziej i głównie, ale nie jest to do wykonania, zależy mi na oryginalnych opakowaniach, by mieć z takowych nasiona. Nie jest to jednak możliwe. Swietłaczok, Crimson White, Desert King zdeformowany.
Od tego zacznę. Może coś się uda zjeść nareszcie. Jeden jedyny owoc na krzaku, tylko jedna jedyna sadzonka. Cienka skóra. Marko Crimson White. Nareszcie widzimy, jak powinien wyglądać. Dosyć sporo nasion ma. Mhm. Słodki, nie zawiódł nas. Kupiony w chorwackim sklepie internetowym Croatian Set Story. No, hura, ale dobrze, że nie leżał, nie przebywał dłużej na krzaku. Zimny. Patrzymy. Lewa strona, granica barw. osiem lub dziewięć procent. dziewięć. dziewięć procent. Dobra, teraz kolejny, ten Swietłaczok. Porównamy też grubość skóry i kolor miąższu, jak wszystkie trzy, trzy zostaną rozkrojone. Twarda skóra. Oho. No, już na krawędzi. Powinien ten tydzień wcześniej albo zostać zerwany, albo rozkrojony, przynajmniej tydzień wcześniej. Również słodki. Powiedziałabym, że tak samo, a może ciut słodszy.
Troszkę grubsza skóra. Tu ma taki otok. Tu nie. Nasiona jednakowo czarne. Wielkość identyczna. Dobrze, teraz sprzęt trzeba będzie wytrzeć. Oj, muszę wyłączyć na moment, sorry. Niezbyt wiele kropelek potrzeba. Kąt załamania światła nam tą wartość wskazuje. Czyżby dziesięć? Tak, minimalnie przekroczona. Czyli też odczuwalnie słodszy był od tego. Dobra, na, na bok. Tak. No nic, na razie. I teraz ostatni. Desert King. Ten ma piękną skórę. Czy ten będzie? Aha, <laughs> ten ma być przecież w innym kolorze. Uwaga. O, bardzo twarda skóra. Nierówno tnie się, ale już coś widać. Jest. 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 Hurra. Jest. Przepiękny. A czy dobry? O, o. Widać trochę? Widać. Chyba ciut przejrzały za bardzo. Zero słodyczy. Zmierzę z ciekawości. Zero słodyczy. Nie nadaje się. Pamiętam, że poprzednio jak go uprawiałam, to stwierdziłam, że on ma potencjał, bo on nie dał rady wtedy dojrzeć za bardzo. Na stanowisku cienistym rósł. Ale on nie, on jest niesłodki.
I wychodzi na to, że ja tę odmianę sobie odpuszczę. Mam odmian <laughs> przecież bardzo wiele różnych, czas testować inne. To jest tak minimalna słodycz, może z pięć będzie. Chyba trafiłam, teraz ja zerknę. Minimalnie poniżej pięciu nawet. Minimalnie. Parę nasion zbiorę, a reszta do wyrzucenia. Zatem po kolejnego idę. A trzecim arbuzem będzie ten numer sto osiemdziesiąt. Nie urósł. Powinien być większy. Jest to odmiana TamTam F jeden Enza Zaden, producent. osiem do dziesięciu kilogramów powinien ważyć. Na stanowisku numer dwa, czyli cienistym rósł. Jeszcze go zważymy. Zrobię tylko tu miejsca deczko. Jeszcze sprawdzimy. A dobra, dobrze waży. dziewięćdziesiąt sześć deko. Sorry, co ja mówię? dziewięćdziesiąt sześć gram. A ten arbuz waży dwa kilo dwadzieścia deko. Zebrany jedenastego września. Twardy. Ojej, coś pięknego się chcę pokazać. Zobaczcie.
Kolor. Kolor i cienka skóra. Piękny. Przepiękny. Spójrz na barwę, jaka malinowa, niesamowity.
Słodka?
A próbuję właśnie. Na stanowisku tamtym cienistym rósł. O nie, ale mm-mm.
Dobra.
Mało słodka. Spróbuj.
No, nie, nie do wyrzucenia.
Spróbuj, spróbuj. Nie no, można zjeść. On powinien być wcześniej, na pewno potrzebował słońca.
To na siedzeniu matce pomidory kładę.
Bardzo mało słodki. Sześć mu daję. Wspaniały, wspaniały kolor. Na pewno wysieję. Dam szansę. Jeszcze zmierzmy. Czy, czy zasłużył na te sześć? On jest słodszy od tego Desert King. Ale jest przejrzały trochę. Ale śliczny. Śliczny. Tam, tam. Chyba przekroczone. Chyba, że nie. Pięć. Jest pięć. Tak jak ten. Ale wyczuwalny jest słodszy. Na pewno będzie rósł stano- na stanowisku słonecznym za rok. Jest jeszcze taki malutki zebrany kilka dni temu. Odmiana nieznana. Stanowisko numer dwa. Cieniste. Jeszcze go zważę. Z półtora może ma. O, jest dwa kilo czterdzieści dziewięć deko. I tak szybciutko. Piękny. No proszę. Czy słodki? Mhm. Ale z osiem mu daję. I rósł na tym samym stanowisku, co ten. Moment, zbadamy zaraz tą zawartość.
Czyżby dziewięć? Lewa strona, granica barw. Dziewięć. To tak nie smakuje na dziewięć. Na dziś koniec. Kilka jeszcze zostało arbuziaków. Do następnego razu. Do widzenia.